Witam Was serdecznie, z tej strony Rafał Karaś. Dziś udajemy się z Ełku do Rajgrodu, gdzie ślady działalności ludzkiej sięgają roku 9000, 7000 lat przed naszą erą. Przyjechaliśmy tu zobaczyć średniowieczną górę zamkową, gdzie dawniej na wzgórzu Jaćwingowie wznieśli swój pierwszy gród, osadę Raj. Sama nazwa miejscowości Rajgród nie jest związana, jak mogłoby się wydawać, z chrześcijańskim znaczeniem słowa raj. Prawdopodobnie pochodzi od starolitewskiego słowa raitas, czyli tereny podmokłe, niedostępne. Obecnie na zboczu góry zamkowej znajduje się amfiteatr, zaś u jej podłoża plaża miejska z licznymi jachtami i punktem gastronomicznym. Na górze zamkowej, na którą się udajemy, wznosiły się obwarowania Jaćwingów, natomiast w roku pańskim 1360 budowę twierdzy rozpoczął sam Kazimierz Wielki, jednak została ona przerwana atakiem krzyżackim. Obecnie nie ma śladów po zamku, jednak miejsce to jest historyczne i działa na wyobraźnię turysty. Zachęcam Was do zwiedzenia tego miejsca, ponieważ widok, jaki rozpościera się z góry, jest piękny, a w miejscu tym czuć odległą i mieszaną historię tych terenów. Zapraszam Was do tego miejsca oraz subskrypcji naszego kanału. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.